A teraz taki krótki update'ik ze spaceru. Chciałam Wam nagrać wcześniej o betonowych butach. Byłbym zapomniał. <laughs> Otóż zdarza się coś takiego na konsultacjach ze mną i podczas coachingu, ja to nazywam betonowymi butami. To jest moment, w którym Wy decydujecie, że nie chcecie już iść dalej. I zakładacie sobie betonowe buty. Jak te betonowe buty wyglądają energetycznie? Jak buty z betonu. Postaram się Wam tutaj gdzieś jakieś zdjęcia AL wstawić, <laughs> co to są betonowe buty, jak one wyglądają. I to jest ten moment, że co bym Wam nie dawała, w jakiej ilości bym Wam nie dawała, jak bym nie mówiła i czego bym nie mówiła i czego bym nie robiła, to Wy i tak nie ruszycie. I ten moment też jest ważny w życiu, dlatego że to jest moment, w którym można się zatrzymać i spojrzeć na to, czy my chcemy coś z tym robić, czy my możemy coś z tym robić, czy to już jest enough, czy to już wystarczy. Także tak, betonowe buty to jest ten moment, w którym ja odpuszczam, w którym ja przestaję z wami po prostu móc iść dalej i w którym to od was zależy, czy wy te betonowe buty sobie skujecie, bo skucie tych betonowych butów przeze mnie jest niemożliwe, natomiast przez was to jest po prostu postawienie jednego kroku i one się kruszą. Także tak wyglądają betonowe buty. Czy ja sama zakładam betonowe buty albo kiedyś zakładałam? Tak, kiedyś zakładałam bardzo często betonowe buty. A teraz to już bardzo rzadko mi się zdarza, natomiast jak już mi się zdarzy, to staram się bardzo szybko podnieść nogę do góry i iść dalej. Bo to jest kwestia wyboru, decyzji. To nie jest kwestia zewnętrzna. Także betonowe buty. Uważajcie na betonowe buty. Hej!